Mamy czternastego grudnia roku dwa tysiące trzynastego. Na kanale xNeroGamer kropka p l pojawia się właśnie trailer do serii Kanciasta Grupa. Kanciasta Grupa to seria pamiętająca jeszcze czasy kanału Zarazek dwa tysiące. Kanciasta Grupa to swojski, bardzo budżetowy odpowiednik kwadratowej masakry. Zasada była ta sama, youtuberzy grają i nagrywają wspólnie Minecrafta. Kanciasta Grupa oczywiście miała za zadanie łączyć małych youtuberów. Seria ta na kanale xNeroGamer kropka p l miała być tworem moim, mojego kuzyna Dolaka i mojego dobrego przyjaciela w ten czas znanego jako Gonzozola. Warto dodać, że o reaktywacji kanciastej grupy obaj panowie dowiedzieli się po fakcie. Brawo, Nero. Przez co zresztą Gonzola w trakcie rozwoju wydarzeń po prostu wycofał się z bycia jednym z ojców kanciastej grupy. Z pierwszego zwiastuna nie dowiadujemy się sporo, wiemy tylko, że premiera odbędzie się wkrótce. siódmego maja dwa tysiące czternastego roku pojawia się film pod tytułem Zapowiedź serwera kanciastej grupy. To tutaj dowiadujemy się, że Gonzola już nie jest jednym z twórców K G, a na jego miejsce wchodzi Rewal H D, jedna z osób, którą poznałem jeszcze za czasów kanału Zarazek dwa tysiące, z którym to brałem udział w innej, bliźniaczo podobnej serii do kanciastej grupy, czyli Kwadratowej Meliny, serii stworzonej przez mojego byłego rywala na YouTubie Kamila. Tak, to ta sama osoba, która niegdyś była znana jako Dziadyga. Zresztą o Kwadratowej Melinie też będzie osobny odcinek, gdyż tak, historia tej serii doczekała się swojej kontynuacji za czasów istnienia kanału xNeroGamer kropka p l. szesnastego maja dwa tysiące czternastego roku zostaje przesłany drugi zwiastun serii i tutaj Gonzozola już nie widnieje jako jeden z twórców kanciastej grupy, zastępuje go oczywiście wcześniej wspomniany Rewal H D. Poza tym dowiadujemy się z tego trailera, iż seria wyruszy w czerwcu roku dwa tysiące czternastego. Trzeci i ostatni trailer do tej serii pojawia się trzydziestego maja dwa tysiące czternastego roku. Informuje nas on o tym, że seria wyruszy już siódmego czerwca tego samego roku, do czego koniec końców nie dochodzi. Dlaczego? Mówiąc szczerze, sam nie pamiętam, ale reaktywacja serii z czasów Zarazka dwa tysiące, jaką jest Kanciasta Grupa, koniec końców nie dochodzi do skutku. Jedyne co pozostało po owej reaktywacji to te trzy trailery, film z zapowiedzią oraz strona internetowa Kanciastej Grupy, która ku mojemu zdziwieniu wciąż działa. Strona ta została stworzona przeze mnie i również przeze mnie była prowadzona. Dla zainteresowanych link będzie w opisie.